Go fuck yourself!
A więc dzisiaj dowiecie się, jak biorę moje brudne pieniądze. Dzisiaj znajdujemy się w moim studiu nagraniowym, w którym nagrałem parę przebojów. Prostaker plus, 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 plus. Jak się czuję dzisiaj? Naszczałem na żonę, naszczałem na tatę. Prostaker plus wspomaga prostatę. Na szczęście to nie jedna branża, w której jestem, program też w filmach jako kaskader.
Jestem kaskaderem! Robię w Hollywoodzie!
Ale i tak nie zdawałem sobie sprawy z tego, że w tych dwóch branżach mogę mieć różne narkotyki na jedno zawołanie. Ja mogłem nie łączyć LSD z kokainą i z Prostaker Plus. I tak nikt nie przyjeżdżał mi się na pomoc. Ale trochę ich rozumiem.
Się.